Siemano widzowie, dzisiaj odśnieżamy naszą wieś. Przywitaj się, Wiśnia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteś pierwszy raz. Dobra, daj. Na początku sklep odśnieżamy. Oj.
No. Odpalamy silnik i lecimy.
Dobra, dawajcie ten, Wiśnia. To daj tam do bramy, to podgarniemy.
Ej, bo... Ok.
Później pojedziemy tam do ciebie.
Ej, bo u mnie się... A u mnie się nie ten, nie
No bo musisz to opuścić.
No, opuściłem. Opuść.
Nie opuściłeś, obciążnik opuściłeś.
Nie. Zobacz.
Kabli nie podłączyłem, czekaj.
A, no, wszystko jasne.
Nie no, o, weź zejdź.
No, nie wiem, coś...
Już.
Dobra.
No i widzowie, jak chcecie zobaczyć perspektywę Wisienki, to wbijajcie do niego na kanał. Wisienka.
Oczywiście, że tak.
Tak.
<laughs>
No i odśnieżamy. Później tam do ciebie pojedziemy, co? Bo tam u ciebie dużo jest śniegu.
No, okej. No.
Tam dalej już się nie da, to do tego pchaj i później może jakiś ten śnieg pozabierają.
Ło. No.
Tam najbardziej to u ciebie, bo na tych głównych ulicach to oni odśnieżali.
No, najlepiej.
To na tych głównych nie ma co.
Bo u mnie już się ciągnik raz zakopał.
No i bardzo ślisko jest.
No, trzeba sól też drogową pojechać. Ale to na razie nie dziś.
Dobra, czekaj, może to przetestuję. Bo to sprzęt dostaliśmy ze wsi.
Od firmy.
Od firmy.
Od salonu chyba. Czy nie?
Czekaj, nie, bo to tak leci. To nie wiem w sumie, czy coś to da.
Też nie wiem.
Nie, nie opłaca się.
Chyba nie.
Ale te maszyny dostaliśmy, jakby nie patrzeć, ze wsi, z władz.
No.
No bo mamy największe traktory tutaj.
No.
O, tu sąsiad to w ogóle ma maszyny. Pola też ma gigantyczne.
<laughs>
Pochwal się, co masz na gospodarce.
No, tylko taki Massey duży jest. Massey Ferguson to jest się...
Ty masz 3 ciągniki.
Jest...
No, mam C363P, a chyba będziemy zmieniać na zwykłą 60.
A z turem masz?
No, z turem. O kurna.
Tego Ursusa dużego.
A no, Ursus to był, jak on? 1224.
12, 14.
Nie, 12, jak 1214?
No, nie wiem. Ja nim nie gram.
1224. Dobry. Bardzo. Polecam, bo on jest serio fajny. Nie wiem jak skrzynia
No.
automatyczna skrzynia biegów.
Skrzynia automatyczna.
<laughs> Z Niemczech. Jakiś się trafił.
Po taniości, no to widać.
No ktoś tutaj musiał, serio, bo serio był tani.
Szperał sobie.
No i teraz sprawa. Wadliwy był na początku. Trzeba było go trochę naprawić tam.
No.
No więc naprawiliśmy go. No i teraz śmiga ładnie, pięknie. Prawda, BAJOO?
Tak. Czekajcie, zaraz wracam. Dobra, widzowie, jestem.
Ale to już się nie da.
No to tego nie odśnieżaj już, dobra.
A to tam ściul z tym.
I tak nikt nie będzie przyjeżdżał teraz. <clears throat>
No.
Dobra, dawaj.
Lecimy.
Chodź, przejedziemy tu prosto, zobaczymy.
Weź mi to obniż, bo ty masz... To ja nie mogę coś.
Nie jeździ mi tym.
Sąsiad. Okej.
Zakaz masz. Bo walnąłeś.
Dlaczego, sąsiad? Dziękuję. Ja jeszcze się nie odnalazłem w tym Maseju.
A ty umiesz półko puścić?
Strasznie drogi. Umiem, ale ten jakoś coś się nie da w tym.
Daj to, weź, wyjdź, wyjdź, wyjdź.
No.
No, myszką też się da.
Serio?
No.
Dobra, lecimy.
Ja 11. A i puszczam gaz. Więc... No. Ja tu widocznie gaz.
To, co ja odśnieżę, to on zasypie. Brawo!
No taki, no...
Bo sobie pługu nie umie ustawić.
Pa.
Sąsiad.
Ten pług nie działa.
Dobra, tu zasypiemy, o. Będziemy sypać po oknach.
<laughs>
Zasypujemy mu, bo on nas wkurza, tak? Rysio jest niedobry.
No tak. Dobra, o.
O, bardzo dobrze.
Przypominaj mi o tym diable.
Dobra, tam dalej już nie.
O! Już. Dobra. Barykada.
Bardzo ładnie. Spisałeś się.
Teraz u niego chyba on w pracy jest. Dobra, i teraz nie przyjedzie. Będzie łopatą. Dobra. No.
Bardzo ładnie. Czekaj, pług sobie ustawiam. Dobra. Weź tu po mnie zgarniaj. Jedź za mną.
Okej. Czekaj, to ja na sam koniec przyjadę.
Ale nic nie zostawiam. Na razie.
Nic. Nie. Na chwilę.
Masz farta.
No. Ja spoczko, spoczko, ja jeździć potrafię.
Dobra, widzowie, odświeżyliśmy. To co teraz? Gdzie jedziemy?
Nie wiem.
Podnoś to. Myszką.
Nie da się.
Myszką da się. O, widzisz?
A, myszką to jest? A ja klikam V.
No. No ja też. U mnie V też działa.
A u mnie nie działa właśnie V.
To nie wiem.
To jest dziwne.
Dobra, daj teraz nie wiem gdzie.
Gdzie teraz? Na twojego podwórko. Się wjechać nie da tu. Na tym wjeździe.
Takiego zetorka sobie zafundowałem. Widzowie, bo tym klasem jak wjeżdżałem z paszowozem, to kogutami tarłem.
Piękny, piękny.
No i musiałem sobie jakąś mniejszą maszynę.
Zafundować.
Piękna.
Jesteś już?
Piękna.
O, jedzie.
Jestem.
O, tam możesz odśnieżyć. Ale tu już u mnie nie odśnieżaj. Tu zaraz podśnieżamy. Dobra, dawaj.
No to ja już spokojnie wyjadę. Za dolary.
O, były sianokosy też.
No, ale to już nie nagrywaliśmy, bo to za długie by było.
Za długo by trwało. Dobra, gaś go. Co idziemy pierwsze odpalać?
A, też. 30. Zobacz, jak ona...
30. Dobra, cicho, werble.
O,
O.
prawie.
Dawaj, dawaj.
Ciśniesz maleńka.
Się narobiło.
O.
No.
O. Kable podpij.
O!
Jest.
Weź odepnij przyczepę.
S. Daj. Dobra. Dawaj tu, otworzę ci. Gdzie to?
Tu.
Ale ona wolno jedzie.
Nie, no bo ja na jedynce jadę.
A.
Nie będę ją gazować.
Wolno jedzie. <laughs> Jeszcze zgaśnie.
Dobra, niech odpoczywa sobie w słomie. Dobra, gasimy. Dobra, chodź, Zetora odpalimy, chodź.
Znaczy nie wiem, bo ja podniosła. A, no Zetor, no. Gdzie on?
Bo on też ze 2 dni stoi już.
Uuu. Faktycznie.
Dobra. Dawaj. O, za drugim.
O, bestia. Ty kupiłeś dodatkowe lampy z przodu.
Nie, takie już były. Takie sprzedawał chłop.
O. Myślałem, że nie kupiłeś. Ale głośny?
No.
No, na zimno tu huka, uważaj. On nie rozgrzany, ale się rozgrzeje.
Dobra. Ach, daję. Opa, pa, pa.
Tutaj też?
No.
To już wszystko w tym garażu.
Dobra, chodź, bo zamykam cię. Chodź, będziemy nadal odświeżać.
Fajnie dział.
Rom, mom, mom. Jechać za tobą? Czy zacząć od bramy?
A nie wiem gdzie.
To zacznę od bramy.
Przyjedź 60 z turem, to łopatą odśnieżymy na podwórku.
O, a to gdzie?
Ja mam łopatę, ja mam łychę.
Zostawić go? O, to git.
Maseja odstaw.
Czekaj, odśnieżę tutaj, żeby...
Ale jak tym pługiem, to on dużo zgarnia, będzie później pozostawiane.
Dobra, to ja go tu odstawię. Czy... A, jest. O. Ej, bo zapomniałem, że... Nie odpala.
Co mówiłeś? Halo?
Nie odpala.
Czekaj.
Odpala.
Już do ciebie lecę. Zaraz będzie u sąsiada odpalanie 60, bo też zostawił pod wiatą. Lecimy polonezem do niego.
O.
Polonez odpali, bo rano byłem w sklepie.
Tutaj. A. Tutaj piękna sieczkarnia. Kupiona, nówka sztuka. O i widzowie
O, jakie drifty, o! Mówiłem, żebyś tu nie odśnieżał, bo nie wyjadę. No i wiśnia. Poloneza zakopałeś. O Jezu, jaki on ciężki.
Jak?
O!
Chodzimy do kabiny.
Lecę.
Zamykam i wchodzę.
Dobra, lecimy do sąsiada. To jak chcecie widzieć
Ło! Serio ta sieczkarnia jest.
perspektywę wiśni, to wbijajcie do niego na kanał. Jak się podobał film, to subskrypcja, łapka w górę, tak Wiśnia?
Tak jest.
O, wroty otwarte. U ciebie jeszcze...
I słyszę. Ja tu mam otwarte.
Masz ten sznurek?
Nie mam. Nie działa, no. Łódź! No faktycznie.
Pa, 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 jakie tu, zaraz. Gdzie masz tą 60?
Dlatego go kupiłeś. Tutaj jest.
U, jeszcze bez kabiny.
No, zimno będzie. Dobra.
A co ty tak w krótkim rękawku?
Ja nie wiem, czekaj, ubiorę się.
<laughs>
<laughs> Trzeba się ubrać, bluza, kurteczka, jest git.
No to widzowie, patrz to.
Odpalamy.
O, czekaj, nie nagrywam. Czekaj, podejdę. No dawaj.
Odpalamy.
O, pierwsze.
Prawie.
Drugie. O!
Jest.
Dobra.
Strasznie cicha jest.
To ja lecę już do siebie. Dobra, odśnieżę mu u siebie.
Bo Arek to był mój sąsiad, dawny sąsiad. Wjechałem na wakacje. I dlatego nie widzieliście niego filmów ze mną. No bo jak mówiłem, tutaj wakacje było się,
A ty w tej 60 to masz ty te? Też se zamontowałeś do gadania?
to
No tego... To do gadania, co w Maseju masz, że ze mną gadasz w ciągniku. Też to masz w 60?
nie, to telefon. Nie. Ej, bo 60. Chodź tu. Kłopot.
Jaki?
Chodź. Gdzie jest?
Ale powiedz mi co.
Nie mogę wjechać.
No bo ci mówiłem. No to weź ją popchnij.
O.
Dasz radę? Ci mówiłem, nie odśnieżaj tym pługiem tam na wjeździe.
No, musisz Ach. Dobra.
Muszę tutaj jeszcze odśnieżyć, bo jak będę chciał tą kiszonkę, belki, kiszonki, to nie wyciągnę.
Dobra, przestawiłem Zetora twojego, bo musiałem.
Dobra, chodź, postawimy traktory. To by było na tyle z tego odcinka, tak, Wisienka?
O! Prawda?
To zrób papa.
Pa, pa!